Witam serdecznie. Dzisiaj na Waszą prośbę będziemy rozmawiać na temat sen i bezsenność. Bezsenność w obecnych czasach jest bardzo częstym problemem. W swoim gabinecie też się spotykam, że bardzo dużo osób ma problemy właśnie ze snem i najłatwiej sięgają po farmakoterapię, żeby lepiej spać. Sen dla naszego zdrowia jest bardzo ważnym elementem, tak jak dobre odżywianie, dobra dieta, aktywność fizyczna, no i sposoby radzenia sobie ze stresem i właśnie ten sen. Sen jest bardzo ważny dla naszego zdrowia, gdyż nasze ciało podczas snu właśnie się regeneruje. Jeżeli sen jest zaburzony i przerywany, to powoli właśnie tracimy naszą odporność i zaczynają się różne stany też zapalne. I jest też notowano, że choroby przewlekłe i metaboliczne też mają swoje korzenie w zaburzeniu snu. I teraz tak, jaka jest przyczyna? Bardzo często obserwuję, że ludzie nadużywają kawy. Kawa jest takim stymulantem i później organizm właśnie, jak chodzi, osoby, które chodzą spać po wielu filiżankach kawy, to niestety nie mogą. Druga rzecz jest taka, że tempo życia w dzisiejszych czasach jest tak szybkie. Mamy projekty, które mają terminy, no i to wszystko jest na koszt naszego czasu snu. No i obserwuję, że bardzo dużo osób 12, pierwsza, no, długo pracują, no i wcześniej znowu muszą wstać, no i żeby wstać, żeby się dalej funkcjonować, no to muszą też znowu używać te stymulanty. Drugi czynnik jest właśnie ten hałas emocji. To w momencie, kiedy jesteśmy, no mamy jakieś problemy, nadmierne myślenia, ten mózg jest cały czas aktywny, jesteśmy niespokojni, to też właśnie zaburza ten jakość snu. I trzecia może być też czynnik właśnie, że mamy niewygodne materasy, za dużo światło, no i ekran w sypialni, gdzie właśnie oglądamy tuż przed snem, więc ten niebieski ekran też bardzo zaburza nasz sen.
No i jeżeli zaczynamy mieć problem ze snem, to po pierwsze musimy sprawdzić, jak w ciągu dnia my funkcjonujemy i ile kawy wypijamy i zacząć ograniczać właśnie kawę najlepiej przed południa, żeby nie wpłynęło na jakość snu. I też jeżeli mamy siedzącą tryb pracy, to musimy zadbać o ten ruch, bo osoby, które fizycznie pracują i bardzo aktywni są w ciągu dnia, najlepiej też śpią. One zazwyczaj nie mają kłopotu ze snem. Kolejna rzecz, jak wracamy do domu i już zbliża się ta godzina do snu, to staramy się, żeby właśnie nie oglądać jakieś filmy przemocowe czy politykę. Tam, gdzie rzeczy, które budzają w nas dużo emocji, to powinniśmy unikać i co najmniej godzinę, półtorej godziny przed snem zadbać o to, żeby wyłączyć. Bardziej ten czas możemy na przykład taką przyjemną kąpiel w soli Epsom na przykład, bo magnez też wycisza układ nerwowy. Do tej soli Epsom możemy dodać olejki eteryczne lawendę, na przykład do 200 gram soli dajemy 10-15 kropli olejki eterycznej lawendy, no i to dajemy do wanny. No i ten ciepła kąpiel, później też lawenda pod poduszką, możemy po prostu parę kropelki do jakichś waczyk pokropić i też trzymać pod poduszką. I ta lawenda też bardzo uspokaja, wycisza. No i możemy włączyć sobie relaksującą muzykę, ciemno, zapewnić, żeby to sypialnia jest ciemna, materac wygodny i możemy włączyć właśnie jakąś muzykę do snu. W internecie, na YouTube jest bardzo dużo, czy na Spotify mamy bardzo dużo takich muzyki. No i właśnie ten sposób przygotować, stworzyć warunki, żeby można sobie zapewnić lepszy sen. Jeżeli mieliśmy bardzo długo problemy ze snem, to możliwe, że te metody nie zawsze wystarczą. Ale tak czy inaczej to jest fundament i warto o to zadbać. Ale oprócz tego możemy brać melatoninę w postaci pod język, które bardzo szybko się wchłania. No, możemy zacząć od dawki 2-3 mg, jeżeli nie pomaga, to do 5 mg. Więc to jest właśnie też hormon snu i bardzo często brakuje, szczególnie w starszym wieku, i jest bardzo bezpieczny i można stosować. Pomocne też są preparaty z olejki CBD, bo one też właśnie bardzo wyciszają układ nerwowy, więc możemy zacząć od 6% na przykład olejki ten CBD i kilka kropli na pod język pół godziny przed snem. Może być bardzo pomocny. Magnez też bardzo wycisza układ nerwowy, więc możemy też sobie 200 do 400 mg magnezu przed snem do tego melatoninę też stosować i może być pomocny.
Oprócz tego zioła są niektóre bardzo fajne, na przykład passiflora, melisa, nawet herbatkę z melisą przed snem bardzo dużo osób pomaga im. Jest jeszcze walerian. Walerian można brać w formie kapsułki 200 mg. Walerian można też brać rano i wieczorem, żeby właśnie wyciszać i wyciszony organizm też lepiej śpi. Więc naprawdę warto zadbać o jakość snu i warto zacząć, zanim sięgamy po jakieś tabletki farmakologiczne, które bardzo często uzależniają, to warto sięgnąć po te wszystkie naturalne preparaty i zadbać o otoczenie, w którym śpimy i rozwiązać też, jeżeli mamy problemy ze snem związane jest to jakimś zmartwieniem albo jakimś problemem emocjonalnym, no to też warto sięgnąć po specjalistę, który w tym zakresie pomoże. No i z tych terapii inne na ciała, to akupunktura też bardzo jest pomocna i szybko działa. Bardzo fajnie działa regulujące na system nerwowy terapię czaszkowo-krzyżowa, z ajurwedyjskiej terapię, te masaże czy shirodhara też jest bardzo właśnie wyciszający dla układu nerwowego i może nam pomóc, żeby lepiej spać. Dziękuję i mam nadzieję, że te porady Wam pomogą.